Narodowa Orkiestra Dęta w Lubinie wyrusza w swoją pierwszą trasę koncertową.
Historyczna chwila dla nas wszystkich. Czekaliśmy na ten koncert 2 lata i ruszamy w trasę.
Organizowaliśmy dla Państwa koncerty, z których byliśmy znani już od lat, a więc muzyka dęta, energetyczna, rozrywkowa, gwiazdy muzyki popowej, gwiazdy muzyki również filmowej, ale jeszcze jedną rzecz chcielibyśmy Państwu zaproponować i wiedzieliśmy, że jesteśmy zobligowani do tego, aby stworzyć koncerty w filharmoniach muzyki symfonicznej, muzyki klasycznej.
W trasę wyruszy niemal 70 muzyków. Podczas swoich występów chcą zaprezentować całkiem nowe muzyczne tworzywo, które trafi do każdego słuchacza bez względu na wiek.
Nie tylko dla melomanów, dla wszystkich, którzy by chcieli usłyszeć dźwięki, których dotąd jeszcze nie słyszano. Mam na myśli uwerturę pittsburską Krzysztofa Pendereckiego. Mam na myśli Bolero Ravela, dzieło, które jest najczęściej granym dziełem na salach symfonicznych, ale któż z nas słyszał w transkrypcji na orkiestrę dętą.
Muzycy zagrają w 8 miastach w Polsce, w największych filharmoniach, m.in. w Łodzi czy Krakowie. Trasę rozpocznie koncert w Centrum Kultury Muza, na które bilety wyprzedały się w ekspresowym tempie.
Centrum Kultury Muza w Lubinie staje się swoistą świątynią muzyki klasycznej, czyli filharmonią. Rzeczywiście zabrzmią dzisiaj największe dzieła, transkrypcje i zupełne premiery dzieł symfonicznych, a wykonać je może pierwsza polska symfoniczna orkiestra dęta, którą jest niewątpliwie Narodowa Orkiestra Dęta w Lubinie.
Trasa koncertowa Narodowej Orkiestry Dętej będzie trwała blisko pół roku.